No cześć, jestem zio, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj ze mną Cyfer i gramy sobie, gramy sobie w Imperium.
Cześć, dzień dobry.
To jest takie jakby szachy w Minecrafcie, coś w ten deseń. No i bez przeciągania może zaczniemy od razu sobie tą rękę grać. Ja jestem czarny, Cyfer jest niebieski. No i, i będziemy grali. Także co, klikamy na naszą postać, którąś pierwszą i ruszamy. I trzeba jakąś taktykę obrać, żeby jak najszybciej Cyfera zgładzić.
To tak, albo, albo vice versa, tak też może tak być.
Nie, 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 ja tutaj wszystko przemyślę.
Ja obstawiam drugą wersję.
Zaraz to jakieś trzeba będzie taktycznie ustawić. Tak, tak żebym miał przewagę.
Dobra.
Ja mam plan, żeby ustawić najpierw sobie defense, żeby on nie mógł za bardzo yy, na mnie tutaj jakoś najechać, bo gra zakończy się tym, że albo nasz król staje na żółtym polu, znaczy no, na złotym bloku, albo... Yy... No czekaj, coś źle jakoś wybrałem te, te ludki moje. Albo, albo król ginie przeciwnika, albo król przeciwnika staje na, na bloku. To wtedy to jest no, te dwie, dwa warianty wygranej.
Tak.
Dokładnie. Dokładnie tak, właśnie tak. No i co?
Dobra.
I, i trzeba ustawić defense najpierw, no, przynajmniej ja tak zrobię, zobaczymy jak tam Cyfer, Cyfer taktykę żółwia obiera zazwyczaj. <laughs> Z tego co widziałem.
Hmm, taktyczny żółw ninja.
Ja... Tak, ja postanowiłem, że bardziej w defense pójdę i że, że będę to robić tak, żeby on po prostu nie mógł dotrzeć do mnie, a mimo wszystko gdzieś tam w międzyczasie będę ruszać jednak w stronę tego złotego pola. Co daje nam to złote pole? Jak staniemy sobie na tym złotym polu, dostajemy możliwość ustawienia drzewa pod jednym z naszych pionków i wtedy ten pionek jest jakby niezniszczalny przez przeciwnika, ale on może zaatakować z tego miejsca, nie? Czyli można zrobić sobie takiego taktycznego spota, który nie będzie nam nic... Yy, który będzie niezniszczalny po prostu, nie będzie taka wieżyczka jednorazowego użycia, coś jakby w ten deseń.
I jeszcze dostaniesz zgładzenie przy jednej jednostki przeciwnika.
A to widzę jakąś dziwną, dziwną taktykę obrałeś, żeby ruszyć wszystkimi w stronę tego złotego bloku. To mnie zastanawia teraz.
No, takie, takie, takie. <laughs> Spokojnie, ja, ja już wiem, co robię, tak? Ja, ja to wygram.
Dobra, zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, ja nie wiem, ja ci nie dam tak łatwo, także ty tam się nawet nie przymierzaj. Wszystko będzie sobie powoli tutaj szło. O, no ale są strasznie zbagowane te, te przyciski, bo jednak jest to na Armor Standach zrobione. Jest zrobione przeepicko, nie żeby coś, ale jednak jest odrobinkę zbagowane. No i patrzcie, teraz... Aha, ja już widzę, jaką ty masz taktykę. Ustawiasz wszystko symetrycznie, tak jak u mnie. <laughs> To jest ten problem. No i co? I dotarliśmy teraz do najgorszego możliwego momentu, czyli któryś z nas musi wykonać po prostu ten pierwszy ruch, żebyśmy zaczęli ginąć. Albo zacznę ginąć ja, albo zacznie ginąć Cyfer. Teraz trzeba to zrobić na tyle taktycznie, żeby straty były jak najmniejsze po mojej stronie i jak największe po jego stronie. Hmm. Jak to zrobić? Dobra, wiem.
Na pewno?
Puścisz mnie? Czy mnie nie puścisz?
Ajajaj, widzę, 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 jak to idzie.
<laughs>
Kurde. No ale jak sobie pomyślę tak, to i tak wejdziesz sobie na to pole, i tak będziesz mógł mi jednego zabić.
No, taktyka jest.
Także w sumie na to samo i tak wychodzi. Chociaż?
Czy ja wiem?
Też nie, bo tak mi zabierzesz jedną.
Ja, ja, ja bym to przemyślał, ja bym to przemyślał jeszcze na, na wszelki wypadek.
Znaczy tak, jak zabiję ci tego, to tym zabijasz mi tego. Pój- A nie, później nie możesz wejść.
No.
Faktycznie, czyli i w tym momencie dla mnie to jest najlepszy ruch, jaki mogę zrobić, bo tak bym stracił dwóch.
No ja tym nie wejdę.
Dobra.
Teoretycznie.
Teraz muszę tak ustawić, żebyś nie mógł mnie zdjąć pod ukosem.
Tak? No ale teraz już nie podejdziesz tam znowu.
Okej, teraz mogę wjechać tym. <clears throat>
A nie. O nie! O nie! Ty zacząłeś tutaj jakąś zbyt dobrą taktykę wymyślać do tego. Ty, ja, ja tu mam problem teraz z tobą. Muszę jakoś to przemyśleć. Muszę to przemyśleć jakoś taktycznie. Na pewno, patrzcie, bo teraz on może tym o pionkiem ruszyć się w tą stronę i skośnym też ruszyć się w tą stronę. Więc w momencie, kiedy on ruszy jednym z tych dwóch, nieważne którym się ruszy, ja nie mogę go zaatakować wtedy, bo będę miał lipę. No, ale właśnie się zastanawiałem, czy będą te taktyczne takie szachowe rozkminy i jednak są. Tak dość klasycznie. No nie, nie było co się ten dziwić.
Dobra. Kurde. Stracę jednego skośnego.
No i teraz przemyśl, co chcesz zrobić, no. <laughs>
Teraz tak, jak pójdę tym skośnym, to go stracę. To jest mój jedyny skośny w tym momencie, aby się i tak przydał. Ty masz jeszcze dwóch. A jak tu cię puszcza... O, zrobię po prostu i tyle. Chociaż nie, kurde, bela.
No właśnie tak, nie wiem, co ty zrobiłeś tak właściwie w tym momencie.
Chociaż nie, to nie jest taki najgorszy ruch wcale, tak jak sobie myślę teraz.
Hmm, no i teraz pytanie, czy ja chcę stracić tego. Hmm. Zrobię tak. To będzie bezpieczniejsza opcja.
Uff, ale wiesz, że jakbyś go tak postawił, nie miałbym go jak zabić za chwilę? Ponieważ tu miałem dwóch skośnych. <laughs> I jakby tu stanął twój, to mógłby tego albo tego zabić w kolejnym ruchu, a ja bym nie mógł ten.
Ty, rzeczywiście to były oba skośne, a, a ja nie przyjrzałem się temu, ale lipa.
Aha, widzisz? A, i dlatego cicho siedziałem.
Ale lipa, o shit, no rzeczywiście. Rzeczywiście, to mnie teraz zrobił. Patrzcie, skubaniec, no. Hmm, no i co teraz? Muszę jakoś, kurde, tu obrać taktykę, no. Nie wiem, chyba sam też nie będziesz za bardzo ryzykować, żeby ruszyć po tą koronę teraz. To jednak nie, nie jest zbyt safe.
O, nie, nie, nie. Ja sobie poczekam.
Dobra. Jeszcze trochę bardziej taktycznie trzeba się zbliżyć w twoją stronę.
Dobra. Teraz tak, co bym tu mógł... Um, nie, dobra, ciebie nie będę ruszał na razie. Ciebie sobie przesunę troszkę.
No, ja, ja sobie też królem tutaj na razie powojuję, zobaczymy, co tu się będzie działo.
Hmm, teraz tak, tu byś mnie miał na ukos, tu mnie masz tak, ale królem mogę dobić ci tego w każdym momencie. Ale tu znowu stracę skośnego, więc skośnego trochę szkoda mi tracić.
No ja ci zaraz dobiję. No właśnie, trzeba wszystko przemyśleć dokładnie. No mówię, jak szachy, to jest jak szachy jednak, no. Myślałem, że naprawdę będzie to bardziej luźna, luźna rozgrywka, a jednak, <laughs> jednak wygląda tak jak szachy dokładnie.
Hmm.
Ale nie martwcie się, może teraz to wygląda nudno, ale zaraz ruszy z takim tempem, że nawet się nie obejrzymy, kiedy to się skończyło tak naprawdę.
Dobra, teraz tak. Nie no, bym sobie tego przestawił tutaj póki co. Teraz taki przy...
To jest jakaś taktyka twoja dobra, widzę.
<clears throat>
No dobra, to ja zrobię tak.
Hmm, no i teraz pytanie. Ty stracisz chodzącego na ukos, masz jeszcze jednego wtedy. Ty mi dobijesz tego, ale ja stracę normalnego żołnierza. Ale zaraz, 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 zaraz. Ty nie możesz tym pójść teraz tak.
Ty, ty nie, mus, nie musisz też... O shit, no właśnie, nie przemyślałem tego.
No właśnie.
No i patrzcie, on teraz może wejść sobie tutaj na spokojnie, to jest mój błąd. On sobie wejdzie i będzie mógł podstawić sobie drzewko pod któregokolwiek z tych, które chce. I...
No właśnie. No i teraz co ja muszę zrobić? Ja muszę to jak naj, najbardziej taktycznie rozegrać w tym momencie.
Ciężko, nie? Jednego i tak stracisz teraz w kolejnym ruchu, więc...
<clears throat>
Więc ja wchodzę tutaj oczywiście i teraz mogę wziąć sobie drzewko.
No właśnie.
Jakie się bierze? Aha, łapką.
Nie, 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 nie. Po prostu...
Tak, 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 łapką.
Aha, rzeczywiście. Myślałem, że jakoś inaczej.
A, czy mogę na przykład króla na drzewo? Nie, króla nie mogę.
Tak, tak, no, żebyś przypadkiem króla nie mógł postawić na drzewo.
Ciebie sobie posadzę, a ciebie sobie wybiję.
No i super. Znaczy super. Do bani, krótko mówiąc, a nie super. No i teraz to ja mam lipę, krótko mówiąc, bo cyfer ma cztery, ja mam trzy, ale zaraz, zaraz, spokojnie. Wszystko damy radę zrobić. Tylko nie mogę ci pozwolić doprowadzić króla tutaj do tego. Hmm. Taktycznie. Zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
Hmm. Teraz nie mogę wyjść tym, bo mi go od razu zdejmiesz. Teraz tak, jedyny mądry... A nie, kurde, ale żeś mnie złapał prawie. Chociaż nie, no, żeś mnie złapał. Wow. A, ale mogę sytuację jeden za...
Zaraz zobaczymy.
Chociaż dobra, mam jeszcze tego na drzewie przecież. Ale ej! Kurde, znaczy mogę do tyłu wycofać.
Pytanie, czy jest sens, pytanie, czy jest sens marnować tego na drzewie, nie?
Hmm, to też jest pytanie. Znaczy, mógłbym teoretycznie jak każdy noob robi to i do tyłu po prostu stawiać, za chwilę ustawiać w to samo miejsce, ale tak nie zagramy, bo to, to, to jest bez sensu.
No nie, no to jest bez sensu rozgrywka, nie?
Hmm, zrobimy sobie tak.
Hmm. No i teraz ja mam dylemat. Mogę stracić jednego skośnego, atakując ciebie. Ha.
No właśnie, to jest ten sam dylemat.
No i to jest, to jest problem właśnie w tym momencie, nie? Kurde blade, no wiesz co mam... Yy, no nie, no stracę przewagę automatycznie, jak to zrobię. Stracę przewagę, a ty, a ty stracisz skośnego, no.
No.
No i nie, no nie mam przewagi już w tym momencie w ogóle. Ojej, jej, jej, co tu zrobić? Co tu z tym zrobić? Tak spróbujmy.
A, ruch asekuracyjny, ale, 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 a, bo tak też, a dobra, w sumie dla mnie to i tak chodzi na to samo.
No i to jest, to jest lipa.
Chociaż, jeju, dla mnie to wyszło opłacalnie.
To, to jest lipa, totalnie lipa.
<laughs>
To nie był zbyt dobry pomysł, szczerze mówiąc. Eee, <laughs> no teraz mam lipę. Ten o może pójść tylko w tych kierunkach trzech, to jest największy problem.
Wiesz co, szkoda, że ogólnie król nie może we wszystkie strony chodzić.
Eee, tak, tak, ale dobra, spróbuję królem zaszarżować, zobaczymy zaraz, co z tego wyniknie. Zrobię sobie tutaj jakieś podwójne wsparcie tego.
Hmm, teraz tak, jakbym sobie przestawił ciebie tutaj. Chociaż nie, to mi mało da. Jak sobie ruszę, też mi to nic nie da. Na razie ciebie wyjmę z tego pola. Pola sobie tak przestawię. No, jest dynamika teraz.
No nie. O nie. To, to już zaczyna się robić niebezpieczne powoli, bo w momencie, kiedy on królem stanie na tym polu, na złotym bloku, to ja przegrywam. A do tego nie chcę dopuścić za bardzo. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. <laughs> Nie wiem, na ile to jest dobry pomysł, to co zrobiłem. Ale zobaczymy zaraz. Zaraz zobaczymy, jak to się potoczy.
Hmm, znaczy tak jak widzę, i tak muszę jednego stracić.
Dobra.
No.
No, twój ruch teraz.
Mój ruch? O, rzeczywiście mój ruch, no. W sumie nie przemyślałem.
O, jak proszę. Jak przemyślane, dobra, teraz tak. No.
Ach ty, skubańcu, kurde.
<laughs> Aj, nie ruszę siebie tak, ale mogę za to siebie tak ruszyć.
No, prawda, no i już <laughs> jestem teraz. Teraz to mam taką lipę, że już no niewiele mogę zrobić, tak prawdę mówiąc. No i dobra, przegrałem tak naprawdę, bo nieważne co zrobię, to już, dobra, po prostu poddam ci się, bo... Yy, no bo, no bo nie miałem już okazji, szansy w ogóle, żeby to wygrać w żaden sposób.
Yeah.
Także G G, jedna gra za nami, idziemy zaraz na drugą rękę. Dobra, jesteśmy na drugiej ręce. Słuchajcie, jeśli wam się podoba ten odcinek, możecie zostawić łapkę w górę, to będzie świadczyło o tym, że wam się podoba. No, no taką łapkę, macie taką łapkę, o taką myszkę macie, jak tutaj Cyfer ma teraz w, w rączce swoją y, myszkę i kliknijcie sobie łapkę w górę, jeśli chcecie, y, żeby mi było miło ogólnie. Tak.
Tak.
No <laughs> dobra, to lecimy od razu. Zaczynamy teraz, ja jestem niebieski, Cyfer jest czarny i zobaczymy zaraz, jak nam pójdzie.
O, już widzę, jak cię wyklejają z tego kawałku filmu i pójdzie będzie wszędzie cyfer jest czarny. Uff.
Nie pomyślałem o tym w sumie, ale dobra, dawaj, zaczynasz. Jesteś, masz pierwszy ruch.
Aha, faktycznie mam pierwszy ruch. Dobra, no zaczynamy. Teraz mamy trochę inny pattern drzew ogólnie.
Yy, tak, trochę inaczej są drzewa.
Jeśli wspomnieć.
Pomyśleliśmy, żeby utrudnić sobie trochę dostęp do bloku złota. Zobaczymy, jak to, jak to się potoczy teraz z tego, z tego punktu. No nic, zobaczmy.
Tak, ruszysz. Ha. Dobra, no to ja mogę się tylko na razie poustawiać tutaj póki co. Aha, tak, tak, tak. Dobra, tutaj jeszcze mogę bezpiecznie wejść totalnie.
No ale ty jesteś, kurde.
Au. Ale zaraz, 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 zaraz.
Ja ci dam.
Teraz mnie i tak nie sięgniesz. Jakbym się ruszył w tą stronę, jestem bezpieczny.
Hmm. Ty to nie był zbyt mądry pomysł, teraz do mnie dotarło, rzeczywiście. Może się jednak tutaj wyjdę sobie na spokojnie. <laughs> Pytanie, czy chcesz stracić na samym starcie?
Hmm.
Czy nie lepiej podtrzymać jeszcze trochę i przemyśleć i dopiero w, dal- w dalszych ruchach to, to jakoś użyć?
Hmm. Wydaje mi się, że tak zrobię po prostu. <clears throat> Bo jakbym tak wygrał dwa razy, to by było ciekawie, tak?
Aha.
Dobra, teraz tak. Ciebie ruszę jeszcze tutaj sobie.
Dobra. Trzeba, <clears throat> trzeba jakoś bardziej się obstawić jeszcze tym wszystkim.
Dobra. Tak się ruszę, to stracę, to nie. A, mam jeszcze tutaj dwie jednostki, więc ja sobie też przesunę jak najbardziej granicy.
Hmm. Ojej. Ej, to, to, to będzie ciężka walka, szczerze mówiąc. Bo tak, to, a pierwsza to ogólnie jak zagraliśmy przed tym, yy, <laughs> przed samą grą, to Cyfera rozwaliłem chyba dwa albo trzy razy. <laughs> To, to było, to było udane. Ale teraz widzę, że rzeczywiście, kurde, jednak yy, jednak trzeba trochę więcej głowy do tego włożyć.
Tak w ogóle mam koronę.
Tak właśnie, Cyfer ma koronę z racji tego, że wygrał. Macie tutaj jeden zero dla Cyfera, pod tabem widać. I co? I, i grajmy dalej jakoś. Wymyślmy, co tutaj zrobić z tym.
Dobra.
Hmm.
No ciężko masz, ciężko.
Dobra, spróbuję. Zobaczymy, co ty poczynisz.
Au, teraz tak, tak. Um.
No i dobra, i teraz pytanie, czy ja mam odwet robić? Jak zrobię odwet, to później nie odbiję ci po raz kolejny. To jest dla mnie lipa.
Mhm, ja wyjdę jeden na plus wtedy.
No, w tym momencie. I tak jesteś już jeden na plus, nie?
No, a wtedy bym, wiesz, ale wtedy byś ukośnego stracił. Masz wtedy tylko jedną, okej, teraz tak.
No.
Ty, mam znowu bezpieczną <laughs> sytuację.
Shit, shit, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem w ogóle? Ej, ale to była lipa.
Ojej.
To była straszna lipa.
Teraz tak, najlepiej skośny... A nie, tutaj już nie wyjdę bez żadnych tych strat, no ale dobra.
No nie widzisz bez strat, ale już masz taką przewagę, że wiesz. Kurde, blade, ale żem to porobił, no.
Nadal jest do ugrania, pamiętaj. Do ostatniego szacha.
No, tak, do ugrania, do ugrania. Uh. Ja nie mogę, ale lipa, ale lipa. Ty, no teraz to mam naprawdę kiszkę. Nie mam pojęcia, co tu zrobić z tym za bardzo. <laughs> Masakra. Ja nie mogę. Ale żem to sfejlował.
Hmm. Teraz tak. Więc się tutaj jestem bezpieczny, bo nie możesz mnie od boku wziąć.
Kurde, no. Ej, ale zrobiłem sobie lipę. Straszną lipę sobie zrobiłem. Ej, to nie fair. <laughs> To się, to się skończy szybciej niż myślałem. To wszystko przez to, że nie przemyślałem tamtych ruchów, no. Ja nie mogę, kurde. Kurde, no co mam teraz zrobić? No nic nie mogę zrobić przez ciebie.
<clears throat> No widzisz, jaki stratek?
Fuck.
A.
Fuck, no i co? No i już, już teraz to mam lipę znowu, kurde. Dobra, zaraz jakieś co ten, taktycznie trzeba przemyśleć. Ja jeszcze powalczę. Nie myśl, że nie.
Dobra, teraz jest pytanie. W sumie i tak cię zabiję, więc co tam?
No właśnie.
Wezmę sobie, a tobie dam i ciebie sobie zabiję. Czemu by nie?
Super, super ekstra, no już pograne. <laughs> Jezu, jak ja tego bardzo nie przemyślałem.
A, teraz tak.
Coś strasznego. No nic, no tutaj spróbujmy podejście. Ale no i co, po, co mi po tym, że podszedłem do ciebie? No nic mi po tym, bo teraz nie mogę cię zaatakować, bo stoisz na drzewie przecież.
No nic.
Kurde blade. No nic, no.
Dobra.
I <laughs> Cyfer dwa zero mnie rozwalił w szachy, kurde.
<laughs> Szachista, szachmat.
Miałem nadzieję, że ten, że trochę chociaż bardziej zremisowanym wynikiem to wyjdzie, ale, ale już widzę, że niekoniecznie to tak chce się potoczyć. Hmm.
O, teraz tak.
<clears throat>
Co ja tu mogę teraz zrobić fajnego? W sumie stracę jednego, jednego zyska. No w sumie wyjdzie. W sumie tam mam tyle tych pionków, więc co tam, jak stracę sobie jednego.
No.
<clears throat> Co? Taki lekki brak możliwości ruchu.
Ja ci dam zaraz.
Te, te, te.
No i co? No i, ale to już nie ma sensu, no po prostu mogę ci się poddać.
<laughs>
No mówię, nie, nie powalczę z samym królem. Dobra, Cyfer wygrał dwa razy, zagramy jeszcze jedną. Kurde, bo jestem zły, <laughs> że to nie poszło.
Oh yeah. Mam koronę.
Jesteśmy, jesteśmy na trzeciej arence, lecimy. Szybko. Cyfer znowu pierwszy.
Dobra, i teraz yeah.
Ej, ja muszę to jakoś bardziej taktycznie przemyśleć, no. Patrzcie, on, skubaniec, mnie rozwalił już dwa razy. Chociaż jeden honorowy punkt, żebym uzyskał na tym jeszcze. Mogliśmy zmienić w sumie konfigurację drzew, tak myślę teraz, bo tego nie przemyśleliśmy.
Dobra, teraz tak, jestem jeszcze bezpieczny w tych okolicach, czyli nie ma problemu. Tu ustawisz, jestem tutaj.
Ale lipa.
Okej, no wiesz, trzeba sobie pomyśleć już naprzód tam o jeden, dwa kroki. Teraz tak, mogę ci zdjąć tego, ale stracę tego. Nie, dobra, tym nie ma co się ruszać, bo nic nie stracę, jeśli nim nie ruszę, a sobie mogę tutaj dostawić.
Dobra, ja też będę ruszać w twoją stronę bardziej. Taka taktyka chyba jest lepsza, żeby bliżej mieć wszystkie jednostki. Tylko też nie, żeby były w zbyt dużym skupieniu, bo jak są zbyt bardzo skupione. Ja zauważyłem w ogóle, że przy tej konfiguracji zdecydowanie większą szansę ma czarny, bo masz yy, okazję szybciej podejść do drzewek tutaj, żeby, żeby podejść do bloku złota.
Znaczy nie, to symetryczne jest, wiesz?
No, symetryczny, ale ty grasz pierwszy.
<clears throat> No w sumie, no w szachach też zawsze biały pierwszy jest, nie?
O to chodzi, nie? No, tylko to jest plansza jakaś customowa, nie? No, to nie, nikt tego nie przemyślał jakoś bardziej. Dobra, lecimy dalej. Jakoś to trzeba...
Dobra, teraz się ruszyłeś tak, czyli ja mogę się ruszyć na przykład tutaj. Tak, jakiś dziwny głos mi wyszedł w ogóle.
Właśnie, jakiś taki voice crack, nie? Też tak zauważyłem właśnie. O Jezu, co ty zrobisz?
Znaczy to miał być akurat wredny taki głos, wiesz? Tak miałem na, na wrednego tak za, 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 z głosu tak o wylecieć, żeby tak, wiesz.
Mm.
<laughs> Dobra, teraz ty robisz to tak, no, ja mam jeszcze tutaj skośnego jednego.
Jakieś wyskoczyłem powiadomienie, że mam wymagane ponowne uruchomienie. Dobra, nieważne, cięcie. <laughs> Hmm. Zobaczymy.
Okej, teraz masz tak.
Zobaczymy.
Jeden za dwa, jeden za dwa, jak zrobię w ten sposób. Ajajaj! O nie, nie pomyślałem, no nie.
Przemyślane? Pomy- mówisz, mówisz, że to było przemyślane, tak?
O nie, nie, kolejny zły ruch.
<laughs> O, ja nie mogę.
O nie, proszę, nie, nie.
I teraz patrz, teraz mogę ci wyciąć kolejnego, ale to nie wiem, czy to mi się kalkuluje tak naprawdę. Mamy teraz trzy na trzy. Hmm. Czy nie będzie lepiej po prostu sobie zostać gdzieś tutaj? Jakoś taktycznie.
<laughs>
No bo widzisz, jak ja zaatakuję teraz twojego, tego, którego mogę w tym momencie, no to co mi to daje? No to wtedy ty mi zabijesz tego samego.
Tak.
Ja zostanę bez skośnego. Ty będziesz miał jednego skośnego, a to jest już chyba odrobina przewagi, tak mi się wydaje przynajmniej. Hmm, hmm, hmm. No nie ma sensu chyba, żebym się nim ruszał w tym momencie. Tak prawdę mówiąc. Zobaczymy. Podejdźmy sobie po prostu na spokojnie, bez pośpiechu.
Hmm, teraz tak. Skośny nie może mnie tutaj zaatakować, okej. Skośny pójdzie w którąkolwiek z tych stron, to już go mam.
Mhm.
Dobra, teraz króla sobie przesunę troszkę. Opra, a, a, halo! Gdzie pan idzie? No przed, no. <clears throat>
A ty myślałeś, że co, że będę stał i się patrzył? <laughs>
Skośnego. Nie, no ja wiedziałem, że mi skośnego bije.
No i skośnego. No co miałem zrobić? No przecież muszę jakoś tutaj swojego honoru bronić.
No przecież wiem, tak. Dobra, to teraz jest mój ruch, czyli ja sobie pójdę. A jeszcze to mogę odrobić, tak? Jeszcze mogę to wygrać.
Tak mówisz?
No, tak mówię.
Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy.
Zaraz zobaczymy, co ty tu ugrasz. I co, będziesz królem króla atakował?
A czemu nie?
<laughs> Walka? <laughs>
A ktoś mi zabroni?
To się mogłoby udać niby, nie? No i dobra, i wiesz co, i w tym momencie e, ogólnie to masz lipę. Tak powiem ci szczerze.
Tak? Tak?
I co ci to dało, skoro został ci jeden e, pionek poza królem? O shit! Ty, ja tego, ja tego mocno nie przemyślałem.
<laughs>
Ja tego bardzo mocno nie przemyślałem.
Tak.
Nie ma mowy. Nie ma mowy, nie ma mowy, nie ma mowy.
Ja to od dwóch minut widziałem.
Nie ma mowy, nie dam ci, nie dam ci.
Au.
Nie ma mowy, nie dam ci tego, to jest zbyt... Zbyt, kurde, tutaj mi czarujesz. To jest bardzo nie, nieprzyjemne. Nie ma mowy, ja ci tak nie poddam tego.
Hmm.
Kombinuj, co możesz zrobić, ale ja ci tego nie dam tak, tak łatwo, żebyś tak łatwo mógł to zrobić. No, będę cię zamykać powolutku. Zobaczymy, ale ja się nie poddam. <laughs> Ja się tutaj nie poddam.
Tak, dobra, dawaj, dawaj. Ja czekam, aż po- pokażesz mi tutaj coś.
Czekaj, czekaj. Ja muszę policzyć, ja muszę policzyć. Raz, dwa, trzy...
Mhm. Tak.
Hmm. Ja to zaraz zrobię, spokojnie, panie szanowny.
Teraz tak, królem mogę się ruszyć tutaj i będzie bezpieczny dzięki temu. Nie masz skośnych, także nie zagraża mi to.
No sko skośnych nie mam. Ale... <laughs> ale nadal, nie?
Tak? <laughs> Ale się będziesz bronił, tak? Dobra, ruch królem. Boże, czyli mój król jest już unieruchomiony.
Jezu, ale to jest, to jest taka patowa sytuacja w tym momencie, nie? <laughs> To jest coś strasznego. Jak to rozwiązać w ogóle?
Dobra.
Ty, co ty tu kombinujesz? Dobra, próbuj, próbuj.
Ała!
Próbuj, próbuj, ja się nie poddam, ja się nie poddam.
Ała! O nie!
No i co teraz?
To nie...
Ja myślę, że to już jest szach, taki szach, bardzo mocny szach i myślę, że możemy to zakończyć za chwilę. No bo co, został ci jeden ruch tak naprawdę i już w tym momencie przegrałeś. Nieważne jaki ruch wykonasz, przegrywasz w tym momencie. Bo już ani mnie nie załatwisz, no i to jest tyle, także G G.
No to nie ma co.
G G, <laughs> dwa jeden, honorowy, wybroniłem, wygrałem ostatnią, także jest dobrze, udało się.
<laughs> Chociaż jedna kolorowa. Oh yeah.
Słuchajcie, następny odcinek z tego będzie u Cyfera. Zagramy sobie u Cyfera dokładnie, prawdopodobnie też dwie albo trzy, zobaczymy jak nam się z punktami powiedzie i, i czasowo będzie to wyglądało.
Tak.
Także zapraszam do niego. Dzięki wielkie za oglądanie. Patrzcie, teraz ja mam koronę, he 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 he. Prawda, no przegrałem to, bo to jest dwa jeden <laughs> dla Cyfera, ale koronę mam.
<laughs>
Słuchajcie, mówię wam, jak chcecie jeszcze więcej tego, trochę szachów takich minecraftowych, czyli Imperium, zapraszam do Cyfera na kanał, macie link yy, do niego w opisie oczywiście i macie w karcie odsyłacz do filmu, który jest u niego. Także to by było na tyle. Trzymajcie się, na razie, cześć.
Cześć.
Nie, nie.
Checkpoint. Dobra, naciśnij ten, naciśnij parówkę, yy, marchewkę. <laughs>
<laughs>
e, dobra.
Przepraszam, ale czy ty jesteś seksmasterką?
E, a co ma bycie seksmasterką do naciskania parówki? E, e, kurwa. <laughs> Crafta drużynowego, czyli taki drużynowy deathmatch i polega to na tym, że która drużyna zdobędzie więcej punktów, ta wygrywa. Zasadniczo gra, gra się tylko do stu punktów, także zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Lecimy!
Czerwony.
A ja będę was
Dobra, no to jesteśmy już.